Księga Wiedzy. Drodzy słuchacze, oprócz książek Wiesława Matucha pod tytułem System Miłości, Wiedza Ojca Pio, o których już tyle wspomniałem w swoich audiobookach, miałem okazję zapoznać się z Księgą Wiedzy, która wywarła na mnie, podobnie zresztą jak książki Wiesława, ogromne wrażenie i szok duchowy. Przeczytałem ją już trzy razy i za każdym razem odkrywam coś nowego. Znam jednak osoby, które czytają ją od kilku, a nawet kilkunastu lat bez przerwy od nowa, a więc po kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt razy. Została ona przetłumaczona na język polski i nie ukrywam, że jest dość trudna w swojej treści i nie każdy od razu jest w stanie przez nią przebrnąć. Mi się to również nie do końca udało, ponieważ są w Księdze Wiedzy takie treści, które są dla mnie ciągle jeszcze niezrozumiałe. Jednak większość przekazów zawartych w tej księdze jest dla mnie zrozumiała i oczywista. Księgę Wiedzy nie do końca jednak da się ogarnąć rozumem, a sens jej treści otwiera się dopiero wraz ze wzrostem świadomości duchowej. Może na początek kilka informacji dotyczących Księgi Wiedzy. Księga Wiedzy została podyktowana przez Niebian Pani Bulent Corak z Turcji w latach dziewiętnaście osiemdziesiąt jeden do dziewiętnaście dziewięćdziesiąt trzy, czyli była spisywana przez okres dwunastu lat. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym została wydrukowana, przetłumaczona na różne języki, w tym również na język polski i przekazana ludzkości. Jest bardzo obszerna, liczy ponad tysiąc stron. Księga Wiedzy nie jest zwykłą książką. Jest to w pewnym sensie kompilacja wszystkich religii razem wziętych, szczególnie takie połączenie Ewangelii z Koranem. Nie jest to jednak księga, do której należy się modlić, lecz jest ona w pewnym sensie przewodnikiem, który ma pomóc ludziom na drodze przyspieszonego postępu duchowego. Ten postęp duchowy ma przygotować ludzkość na nastanie tak zwanego Złotego Wieku, który ma nastąpić na Ziemi po roku dwa tysiące dwusetnym. A Księga Wiedzy, zwana także Złotą Księgą Złotego Wieku, ma nas do tego przygotować. Można w to wierzyć lub nie, ale czas pokaże, co się wydarzy. Będzie to piękny czas, w którym znikną podziały, przemoc i religie. Będzie to również czas ogromnego rozwoju technologicznego, który już teraz jest mocno widoczny.
Księga Wiedzy jest zbiorem pełnych miłości przekazów od stojących na dużo wyższym poziomie technologicznym i duchowym cywilizacji pozaziemskich oraz samych niebian, które jak się okazuje czynią wszystko, żeby ocalić ludzkość na Ziemi. Są to przekazy między innymi od Archanioła Gabriela, a nawet od samego Boga. Z tej księgi bije taka trudna do pojęcia moc, że czytając ją, czuję się jak nic nieznaczący pyłek na wietrze. A jednocześnie czuję, jak wzrasta we mnie poczucie bezpieczeństwa i jedności z naszymi braćmi i siostrami, żyjącymi na innych planetach, w innych galaktykach. Z tych przekazów bije jakiś nieokreślony blask, wiedza i jednocześnie troska i miłość. Co ciekawe, jesteśmy obserwowani i chronieni przez istoty z innych cywilizacji. Gdyby nie ich cicha pomoc, to nie wiem, jak obecnie wyglądałby nasz świat. Choć oczywiście trudno jest nam stwierdzić, że obecnie jest kolorowo, to jednak mogłoby być znacznie gorzej. Z Księgi Wiedzy można dowiedzieć się również, że istoty te posiadają swoje tajne bazy w naszym Układzie Słonecznym, między innymi na Księżycu, Plutonie, Saturnie, ale posiadają tak zaawansowaną technologię, że nie są oni widoczni dla naszych teleskopów. Nie chcą być widoczni dla ludzi z oczywistych względów. Podobnie jak każde państwo na świecie ma swojego prezydenta i rząd, tak również każda galaktyka, wszechświat jest zarządzana przez specjalne grupy istot, tak zwane rady galaktyczne, i tak dalej. Tak więc nie jesteśmy sami we wszechświecie. Istoty te bardzo nas, ludzi, kochają i się o nas troszczą. Ich celem i zarazem marzeniem jest, abyśmy i my byli rozwinięci duchowo, żyli spokojnie w pełnej harmonii, pełni wzajemnej miłości i tolerancji, bez podziałów i bez wojen. To możemy osiągnąć, dążąc do świadomego rozwoju duchowego. I w tym pomoże nam Księga Wiedzy, która jest wielkim darem od Boga dla ludzkości. Chciałbym polecić Księgę Wiedzy tym wszystkim, którzy poszukują duchowego sensu swojego życia. Księga Wiedzy mocno wzbogaci zarówno naszą wiedzę o wszechświecie, jak również pogłębi naszą świadomość duchową. Księga Wiedzy zawiera również wiele bardzo ciekawych faktów na temat naszej Ziemi, których nie znajdziecie w telewizji, radiu, książkach, ani w sieci. Lecz trzeba ją próbować czytać bardziej sercem, ale jednocześnie próbować ogarnąć rozumem.
Należy też jednak uważać na liczne informacje w internecie, które można przeczytać na temat Księgi Wiedzy. Między innymi to, że Księga Wiedzy rozprowadzana jest przez niebezpieczną sektę, która próbuje werbować ludzi na swoich członków. Tutaj muszę sprostować te informacje, z którymi całkowicie się nie zgadzam. Ja osobiście nabyłem Księgę Wiedzy po tym, jak skontaktowała się ze mną na Facebooku pewna osoba, która próbowała namówić mnie na zapoznanie się z Księgą Wiedzy. Początkowo się oczywiście wahałem i miałem wątpliwości, ale nigdy nie odczułem żadnego przymusu, żadnych nacisków, nic podobnego. I nikt nigdy nie zmuszał mnie do przystąpienia do grupy skupionej wokół Księgi Wiedzy. To miała być tylko moja decyzja. Chociaż Księga Wiedzy nie jest tania, nabyłem ją z takich powodów jak czysta ciekawość i głód wiedzy. Od kilku lat ciągle poszukuję głębszego sensu życia i jeżeli czasem trafiam na jakąś godną uwagi książkę, to po prostu ją kupuję i czytam. Tak samo było z Księgą Wiedzy. Według mojej opinii, którą wypracowałem sobie po zapoznaniu się zarówno z wiedzą Ojca Pio, jak i Księgą Wiedzy, te dwa źródła wiedzy pokrywają się ze sobą. Mówią między innymi o reinkarnacji, o potrzebie rozwoju duchowego, o dążeniu do pozyskania świadomości uniwersalnej i szacunku i miłości do wszystkich ludzi i stworzeń bez wyjątku.